Siemaneczku, z tej strony Pusz Dobra, wszyscy wiemy kim... Dobra Wszyscy wiemy kim jesteś, tylko dlaczego dobra. każesz mi włączać kamerę? Dlaczego ci włączyć kamerę, ponieważ... Ale nie staraj, nie będziesz rozpoczynać moich odcinków, dlaczego tak. w ogóle ty chcesz... No, może odcinek mój. No, no, ja, czy zwykle, zajebisty pomysł na film. Ty ja, masz zajebisty pomysł słuchaj, na słuchaj, film. No i jest. przedstawię i zmienisz zdanie, dobra no Nie wtrącaj mi się. Ale ja, jaki to jest pomysł? Ale no, bo zgodzisz, że ja się zgodzę w ogóle. No bo się zdrowił, że ten pomysł. Słuchaj, dwa, trzy, trzy dni temu. Otrzymałem wszystkich z ekipy. No wiem o tym. No, no i mnie też strzela. No i mam teraz za dużo do roboty, ale każdemu zaproponuję małe poprawki, bo to jest ostatni dzień w zorki. Ostatni dzień na co? Ostatni dzień na nagrywanie filmów, bo już wracam do pracy. Aha, Czyli czy czekaj, czekaj, czekaj. No i co? Zaproponujesz no generalnie... im poprawki i poprawić fryzurę będzie, i będę, zabić Zorko. Nie to nagrywał, no. Ja będę chodził. Mi Ale między... po co mam to nagrywać z ukrycia, no, powiedzieć... To normalnie to nagrywał. I no. słuchaj będę chodził i z ukrycia będę dysyfekował maszynki. A człowiek nikt nie będzie tego widział, oprócz mnie i ciebie, a im powiem po obcięciu, że dostałem telefon, że tą samą maszynką strzygłem wcześniej gościa z hifem i nie Co?! No. Że co? No. Cze, czekaj, czekaj, ich, czekaj, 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 czekaj. ręce ich, że tą maszynką strzygłem gościa z hifem i nie użyłem żadnych środków desyfekcji. A prawda będzie inna, bo nawet na czemu, Będziecie widzieć, że superkuje maszynki. I myślę, że po prostu każdy się z nich zestrzeł zobaczymy ich ich Jest ty na to. No to jest, gru... to jest to jest grube stary. No to... i to będzie śmieszne. No dobra, no to jest gruby odcinek. No ja na YouTube ja w ogóle nie. Ale będziesz musiał ich zacząć, wiesz o tym, delikatnie chociaż. Znaczy może podlapej tak minimalnie, żeby była czerwona skóra, bo tak nie będę ich zaciągnąć, albo to będzie przesadzone, zaczynanie ludzi. No dobra, no ale tak żeby. No ale to i będą... Tak, żeby była i możliwość stary. zarażenia. Stary. I będą ustrać. I w ogóle by... tylko Dortyk tu maszyn. No On dobra, no to, to rzeczywiście jest dobry pomysł i zgadzam. Go. Także no, no cóż to, no pierwszy raz jestem w stanie powiedzieć, że Barber robi się naprawdę dobry pomysł na film. Dobra, yy, każdy ten nowy, czerwony przycisk, jak widzicie na moim poluszku, zostawcie tam na dole i dołączcie do naszego kanału. E, no i co, chyba zaczynamy, co? Let's go. Zdecydujemy maszynkę. Najdziwniej z pierwszą oponą. Ale to już dezynfekowałeś. Co? Już ją Ale zrobię to raz. Dobra, dzisiaj w zajebisty odcinek nagrywamy, bo robimy mega fryzury, w sensie wzorki. Zapraszam cię na nową poprawkę do mnie, co Poprawkę? Znowu? No. Przecież niedawno mnie Znowu? Ale to chodź, robię ci poprawkę. Stary, ty no. masz jakiś fetysz ostatnio Fetię. do tych włosów. Chodź, znowu? No chodź. No Dobra, lubi ciąć. Tak, jestem, ja A... Ale nie, robimy wzorki dzisiaj. Wzorki? Wzorki, no. Jakieś co? fajne wzorki, wszystkim robimy, także... w każdy w ekipie A No, no weź, nie myśl tak. Jakieś co? fajne mi wzorki robisz. Ale ty wie, masz już no, plan na te wzorki? Zrobimy ci tutaj wzorek, tu, tu. Nie, stary. No stary, zrobi ci fajny wzorek. To zrobione, nie, ja nie potrzebuję. I możesz mi tutaj kreskę zrobić. Czy pejsy poprawi tutaj, czy zgoli, bo to za jest bardzo duże? Nie, się zrobię, oczywiście. Dobra. Ja się boję, stary. Ewentualnie, Dobra, na co się, się, zgadzam, się zgadzam? Czego się boisz? Nie zrobić i dobrze, gwarantuję ci. Do, zrobić mi dobrze? Zrobić i dobrze. Jeśli mi dobrze, to się zgadzam. Zrobię ci lepiej niż twoja przyszła kobieta. Dobra. Ja... <laughs> Ja się zgadzam tylko na jedną brewkę z drugiej strony Co najwyżej yy, braw taką krechem możesz mi walnąć z drugiej strony, ale to tyle nie? Bo ja już więcej od ciebie tutaj chyba nie potrzebuję bo ja z strony, bo... Tak. No jak ma być lepiej, no to możesz poprawić e, Musisz... weźmy no, jakiś wzorek, wzorek tutaj, o tu, widzisz? Cool, jakiś fajny wzorek, zobacz ile ma miejsce. Da dawajcie sobie tutaj tutaj, no. no, no. no, no Porów mu wzorki, no. Ta już jest, tylko że tutaj jest trochę czerwony. Yy, tak prawie cię zaciąłem, bo mamy myślę, że nie zły. No zaciąłeś go, no, no. no. Nie wiem, chyba się spoko, się nie? Moje, się Dobra, ci jest bez przesady. już konkret w telefonie. Nie no jest. Dziękuję bardzo. Pokaż się, gdzie co? Widzicie zaciąg, tutaj niby. Dobra, nie widać nic. Przesadzacie, Jezu, za, zaciął wielkie dolar. Nic się nie stało. Dobra, no kto teraz raz. siada? Adam, może ty. Adam teraz ty? Jesteś gotowy? Nie bo tak na mnie patrzy głowy. troszeczkę dziwnie, stary. Jesteś gotowy na cięciu? Nie no spokojnie, to... chyba. Ja chodzi... Ale żebyś ty mi zrobił, ten wzorek. Nie stary, dlaczego ja mam to robić? Ja nie jestem barberem. Będziesz delikatny. Będę. Tak do jej tak, ja, No tak, ja. <noise> Dobra, siadaj Jadam. Co robisz? No wracaj już. Nie nagle mi zacząć na smarty spaktuje, bo to będzie bez sensu. Co chwilę ludzie on widzisz sprzęt fajtujemy? To musisz weź tu bardziej dyskretnie, wychodź na sernoczek to robisz. Dobra, dobra. Tak. A to już próbuję. to, to, jest, to, jest, to jest po prostu, żeby nie widzieli siada, Siadaj, siadaj Jadam. idę. lecimy. Idę małe. Ile mi tam się podoba? Małe, Gdzie ty? znaczy jakiś zrobys. Będziesz to. I są bardzo małe. Małe, naprawdę. Tak, Adam. Ta, ta. Ja zaraz wezmę żyletkę do ręki, aby ja czyścić to. Nie są małe, Adam. Zaraz tą kamerę w tyś kupę wsadzę. Ojejku. Uważaj, bo będziesz mieć zaraz krechę na całe czoło. Nie, nie ruszaj się lepiej. Dla twojego dobra. Ja mam tak głęboko. Ja bym to robił wbrew mojej woli. Nie chciałem tego. No i co? No i tak. No i tak to wygląda. To troszeczkę cię zaciąłem. No chyba tak. go zaciąłeś. No ale tak dosłownie praktycznie w ogóle. Nawet zaczynasz. u ciebie zaczynanie to jest tak tak jakąś tradycją, naprawdę. Zaczynasz. Zaczynasz. Tak, chyba lubię zaczynać. Jak się zejść z tego, po prostu. Dziękuję ci. Ja. Tylko w 18 przepychałeś jakoś? No A zrobimy mi to zdjęcie, żebym to zobaczył, może? Ja Cię zrobię. Albo to zejdziemy, może. Tak, tak, tak. nie, pewnie. Nie, fajnie, fajnie. O, pokazać ci? Co? Widzicie, jak wyszło dobrze? Ze mną? Nie widać, tak? No, całego. No dobra, to wezmę jakby jak później. Jeszcze raz byś chciał, żeby takie coś było. Dostępne. To co lecimy swoim? Fajnymi... wzorkiem, co? A ja on się z niego śmieje, bo on ma taki owalny... owalną twarz i oczy mu się rozjeżdżają jak kobcy. Tak to jest so... Tu <gélisation> nie wiesz, chociaż nie muszę się demarkować i mieć taki. <gélisation> nie muszę chyba tychać. Cięcie. Ostre cięcie też zajęcie. co ty mu Krzyż! Zrób mu krzyż! Na, na, z tyłu, na głowie. No tak, to będzie idealne. Z jednej strony i z drugiej. Zrób mu krzyżyk z tyłu z głowy. On przecież taki pobożny jest, to na pewno mu się przyda. Będzie miał krzyż na drogę. co ty mu zrobiłeś? Co ty mu zrobiłeś? Czemu mu to zrobiłeś? co ci się stało Jeśli wierzysz w Boga Czy ty jeszcze wierzysz Take to najczyszczelnie, tak? Nie, nie, no jaję, nie mam nie. Cześć, nie bo Mam brzydko w ręku. Wiesz to po probi robił telefikację? Ja. Teraz. Nie no Ale ale spok to wygląda, nie? A pan pasuje do niego. Uf, <laughs> tylko tej odde przesadziłeś, Barber. Ja bardzo się lubię z Geissem. Ale jest dobrze, to znaczy jest dobrze, tak? Wyglądasz, wygląda spoko. No, jak tak uważasz? Jest hmm. Ci się zabójca. Ale nie wygląda najgorzej. Myślałem, że będzie gorzej wyglądać. Podkreśla jego charakter. A za ile to będzie? DJ, to... czasu. Ile taką osobę? Normalnie 200 łotrów. A mi. Na ciebie za darmo. No, no, no ja bym tak. no. A, o! No, Powiedz mi, no, Biblię. Biblię szkoda, że nie możesz. Patrzcie co? na to, nie? A umiesz Biblię? Biblię? Zaraz cię z tyłu książkę wydzieram. Patrzcie na to. <grym> Jeszcze napisy. Napisy? Jakie? No. Holy Bible. No. Tak też można rozrobić. Ty, to powiem <grym> ci, że masz jakiś <grym> talent do zacinania. Zobacz, znowu go zaciąłeś. Tak, <grym> tak, minimalnie. Patrz, no. fajny, patrz jaki fajny krzyż, nie? Tutaj. Nie, nie, nie. Jestem zadowolony. Jestem zadowolony, nie? Patrz jakiś fajny krzyż. Ty, ja się przyjdzie. Dwa. A. Ty wiesz, bo jak byś <noise> nie raciną, to ja ci mogę oliwką z oliwek to dobrze będzie. A ja jestem duchowiony, nawet spokojnie. Będzie dobry pościsk. Dzięki. pusz. Dzięki. Dzięki. Chcesz zobaczyć? i zobaczyć sobie, jak w łazience wyglądasz. A może ci mi zdjęcie ci Nie, to idź do łazienki, no. Zajebiście! Podoba ci się? mi się nie dało. Pożarz obu, Dzięki. Obróć się, obróć. się na Ale nie tak jest czas taki jest, to Ale, Ale pan nie ma fajnej oddechu, to no, nie? No, Słuchaj, no, podoba. No, no, ja jeszcze tak. a w Tylko za zacięty za, za, za jesteś, nie? się, tak. Przemyję się, Gdzie tą kreskę? A to mu tak z brwi? Nie, stąd! Stąd mu zrób kreskę? Z tego rogu, tak? No, ja bym poszedł do, tu, gdzie ta się kończy. Do tej bym poszedł. No nie, bo puszty to jest dobra, dobra, no? Ja się je Kurwa, kreska. Ty zadowolony z tych krzyży, tak? Ba, chłopie. Jak ja wyjdę, to każde moja, co? Na krzyże by się, że poleci? No tak, ja się zakończę. Stary, nie tak to miał się mu zrobić. Co robić? <laughs> Zrobił ci to zupełnie inaczej niż miał zrobić. Zrobił ci tak samo pniątku. Nie, mówiliśmy o czym innym, Barber. Ja, ale... <laughs> Naprawdę mówiliśmy o czym innym. To mówisz, mówię, ma dłuższe roczole kurde. Jak zrób zdjęcie tego? Okej, jest o, o, co, że To wygląda. No nie wygląda źle, ale. ale co co zrobił na tych włosach, no co? Wiem. To co powinien czy nie? Nie. Mniej nie. Mniej zrobił to co trzeba. Myś to co, myśle, co tak chcieliśmy. Ten ten, na torda, bo no, węzpie, no. no i co No zobaczyć sobie, no. I co się zobaczyć do łazienki. Zrobiliśmy to, co chcieliśmy. Nie zrobiłem. Nie ma, nie ma Jest serio, ok. Ma pytanie. Dobrze, to wygląda prawda. Dobrze, no, ale jest zupełnie inaczej niż macie chciał. Co? Znasz? Nie podoba ci się? Co? Prosto miało iść, tak? No, miało, no. No, miało, a to dlaczego nie poszło? No masz teraz trójkąta na głowie. Bergmutski, trójkątce zrobiłem na głowie? Prosto, coś ciebie jest za barber. Chuj, barber jesteś. Piękny <grym> ja o No, oczywiście. nie wiem, co mówisz, jak Co po złości? Fajne wzory, mi się a, podoba... Nie, no ładnie wygląda. Ładnie wygląda. Maciej, bo cię zaraz na łyso zgodzimy. Co tam mysoda? Bo ci dredy utrań super szalek. Tak jak ci pasuje, nie? Wiotka, bo wyszanek. Ładnie. Bardzo. A bardzo też... Nie, Wielka też też musi mieć zrobiona. Dobra. Tak? Ona też musi mieć jakiś zarek tak? na włosy. Też musi świecić. Eee, ja słyszałam. O ma się po mnie podejmować. No macie, bo tak ma zaczęcie ci ładnie. Dobrze. Zrób i regulację brwi. Dobra. Tylko się nie szalp. No nie szal przy wielka Po prostu się nie szalp. No, mm. mm. Panikuję. Przepraszam, wielka i jest, jak ona się boi, źle, nie? No nie dziwię się, stary, że się boi. Jest bo Barbara krwa, jest krwa, to podoba dobrze, tak? Nie, Nie wierci bo cię zatnie. A i teraz jedno cię tak zostawi, a drugą ukłu. Nie z... Z... no, się, mus, musi dwie poprawić. No nic ci się nie dzieje, wielka. Znaczy, przynajmniej że jest fajna, bo to jest takie. Coś nie Czemu ona się tak niział? boi? Nie wiem, dla mnie to jest przyjemne. Dla mnie też jest przyjemne. Barber, zostaw już ją. Tylko, że po ostatnim strzyżeniu Barber nie strzyk. to miałem pociągnąć troszeczkę się. Tamty, od tamtej pory już boje. Ty patrz, ona się naprawdę boi. Ale ona już tutaj no. płacze. Ty popłakała już się. Już lecą. Załamana. A może ty masz taki dotyk po prostu. Ja to, możesz... Tak, może, ma, może to jest zły dotyk. Barber. Bioda, no, dobra, zostaw już ją. Ni... Zobacz jak panikuje, już płacze Bioda, prawie. Z tego z tej perspektywy tutaj. Patrz. O, wiola! Viola, ja cię ciemne, wiola. Ja cię o, sami przepraszam? Dobra, pracuje? już! Już mogę iść! Pokaż, to... ale zaczął cię! Przyciął cię! No i co z tego, mogę zrobić? Ale pocięta jest! Masz kropkę taką. Czerwę, no, czerwę, ja każdego. Każdego! Zacięłaś ją stary. Każdego! To jak się chowa do pokoju, to by też ona się ileś stroszyła. Wytężam kipę! Ale wrzaj, tam! Co mu robisz? Pęczę? Nie, ale ja bardzo lubię Co mi to No, pęczę Pęczę? Kreski fajne robisz Dziękuję, dziękuję mi się, <gryśla> twoje zdanie Tramowałem mi się te kreski Ha, i ciebie też zaciąłem Zaciąłem, pa Tu, ma wszystko czerwone Dobrze ci tak maszynką. No to czemu ma czerwone? To. Stary, ty ledwo co bierzesz żyletkę do ręki Ale, ale przestraszony do... też jesteś, bo A, się tak wajrę, tak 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 a jesteś sam przestraszony, jaką żyletkę teraz w Nie jestem już skończona robota i co zaciął No Nikt nie. Oczywiście. Że... No jak nie? Zaciął czy nie zaciął? Dobra, nic się nie stało. Jak no, fajna fajne kreski no. masz? Yy, to co? No się, to yy, odcinek to. Na tym polegał tylko odcinek żeby... Nie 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 To, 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 jest, e... to będzie na przybitki, na początek Dokładnie to no, na, na ten ten odcinek. odcinek? Zobacz no, tyle materiału nagraliśmy i ty przybitki z tego robisz Nie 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 no, W sensie no, to a będzie to początek filmu A co odcinka? Ja nagrywam was dzisiaj przez 24 godziny co robimy Ogólnie Wszystkie Taki luźny vlog Bo ludzie tego chcieli W sensie nie było tego na kanale ja, co, nigdy Nie to No zaraz będziemy jechać no Słuchaj w jednym miejscu no. Schowałem wszystkie żleki które wymieniałem no i między razem są tym będę sytuacja ustrzęty, to, że ta Tak robiłem, żeby nikt tego nie widział. No i słuchaj, robiłem tak, że zrozumiesz mnie zaraz, ja odbiorę, i będę udało, że tak, że coś mi chiwał. Pamiętasz, co było takiego, co tutaj do mnie przejechał na obcięcie kilka dni temu? No, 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 pamiętam go. I to powiem, że on u mnie był, i nie że zrefekowany po nim. Ale musisz być mega przejęty, nie? Musisz być mega przejęty i powiedzieć Jak to Jak to Że zacznę życzyć, jak to. Rzecz dobra, no. Siema, Szymon. Co tam, byku? Ale ty serio mówisz? Jaki chwil? Ty sobie za mnie jaja robisz teraz, w tym momencie. Co? To ty do mnie trzeba na strzyżenie i takie rzeczy? Co on Ale co mówił mi powiedzieć wcześniej? Co ty robisz? Stary, ja sprzęt nie zdecydowałem po tobie. Że co? Oh. Dobra. Barber. Barber. Dobra, stary, to jest porażka. No to jest nienormalne. Co? Skąd dawaj tutaj słoniaczku? Co się dzieje? Nic się nie dzieje. Jakiś porządku bardzo, nie? Ale o co no, chodziło? Jakiś mówi... Nie, nie wszystko jest w porządku. Co wszystko jest w porządku. Nie na no, stary, no. mówiłeś o jakimś kifie. No ja nikt się nie mówiłem. No. Co ci leży na sercu, słonie? Ja pierdolę. nie Ja jedę... ja jedę... Ja jedę, ja, ja jedę do lekarza. Ale czemu to? Ja no dobra, na dreciarz no, dredzias, no nie, nie panikuj, no bez przesady. No nie panikuj dreżem. Nie, nie panikuj. Cześć, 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 no usłyszałem? to No, no ja że to A autobus, co? Sin chodzi? Ja się boję obyczyć. być. Ja zostałem przycięty. A ty nie zaczął. Was Jak kurwa nie jestem przycięty. to nie nienormalne? Nie, a, a co mam? Kakaś tutaj? No, tak. ja, ja są ja wychodzę. Ja i co, Dredasz pojechał na badania. Powiedz o co chodzi dokładnie, bo ja już zaczynam się denerwować w tym momencie. To nie jest śmieszne. Tak, chwajcie, pospokójcie, jeszcze jedna ciekawa rzecz. Zapokójcie, mów, że szybciej. do... Brawa do... tak wygląda, że przyjechał do mnie, ładnie tam tej nocy do Dobra, dbań? pamiętam, bo nie obchodzi mnie to, że przyjechał do ciebie. Mów o co chodzi. Nie, ja nie, Zadzwonił że zapomniał mi powiedzieć, że machiwa. Że co? Ale co to ma wspólnego z nami? Co to ma wspólnego z nami? Niestety, przyjeżdżając do Was nie wiem do dezytacji. Wszystkie obcinałem, to samo się roczne. A w dodatku nie wziąłem źle, dlatego przyrzuciłem trochę i jedną rzecz chyba wszystkich co? Ja, to. Że to. Ja to. Zrób to. Zaraz, to. Zrób to. Zrób może ten to. E, może czy jest? to. Zrób to. Zrób to. Zrób czy jest... to. Zrób to. Zrób to. Zrób No to. Zrób to. Zrób to. Zrób Przez Zrób jest bardzo łącznie, prawda? To to ja nie zacząłem, Ale bardzo Wiesz, się lepiej To jest ta sama żelaza? Tak, to jest ta sama? No to co, no to Dabry. Chyba, Dabry. Jesteś z nami tutaj, to wspólnie ten bierzemy to na siebie. No chciałam się mi A, może Przepraszam, to że my jesteśmy chorzy, a ty jesteś chorych w głowy, Że takie to zrobisz, że nie chcę. W osiemniu oka mnie starych. Ale Dziękuję. To starego podniesiesz i wiesz o tym, to jest przestępstwo, nie? A ono... Nie, nikt o niczym nie wie. Inaczej nie będę, yy, bo na pewno robił krzywdy, ale konopki już się nie rozwiedzą, stary. Stary, jeżeli mamy, jeżeli mamy hifa, stary, się nas wszystkich zarazić. No tak. Wszyscy możemy mieć hifa. No tak, ale wszyscy jedziemy w Tylko nie mówcie w Jak ja to nie mówcie w Co na tym? Masz z Wenerą żyć nic nie wiedzieć? Ale jak ty tak mogłeś przyjechać, a teraz nie dezynfekowałeś sobie maszynki? Na i... ja przyjechałem coś dezynfekowałem, ale nie sądziłem, że macie kicham w domu. A może... Że nie mamy kicham w domu? Ty... Ty doprowadziłeś do grupy spiny, nie? Stary, tylko żeby mnie nie zabili, w razie co mi ochroni, dobra? Idziemy posłać całą że... drogę? Ale jak ty idiootę miał... Przyjął sobą Ja wiem, że można go poznać do za takie ale, ale Stary, ty za No w tym momencie. To jest w ogóle co on zrobił? jest Nie tego, a teraz nagle co? Co mam teraz zrobić? Co do będę musiał płacić z kibem? Oj, już proszę się nie Nie masz. A nie, nie że. że przydory, a ty ich nie po prostu. Ja że nie mogę przeskoczyć i to robisz po prostu. Rozumiesz? Po co? Dajesz mi jakiegoś WDR. Tu, pluję na to. Ale co mam się w bo ja też używam tych, żeby go ja nie Co ty jaja? Co ty goliłeś? Co goliłeś? Jaja. Hajf będziesz dał wam Rozumiesz? Hajs. płacz? Jaja, jaja i babka. No dobra, to nie, jest, ty, ro, to, to, co, to nie jest odpowiedni moment na robienie sobie żartów, yy, yy, Barber. Ty co, wchodzimy do nera? No ja to a co ty, że mnie Nie, po prostu chciałem zamienić parę słów w związku z tym faktem. Czy mam apelę, A co on się denerwować stary? Już no. i tak jest wystarczająco. To. Atmosfera jest to, co on Co on się robi? Co on sobie zdejmować Niech mam się uspokoi. Nie mam Nie mam pewności. Tak, tylko po to mam apelę. Ale wcześniej no myślałem, że no tak, no wcześniejszym miesięcy nie wypierotesz, no tak? Ja, ja My, nie ogóle na ciebie pasów, chciałbym. Wyśmiała z tego doma. No to no, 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 zaraz, no, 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 zaraz wychodzi. On no. zaraz wychodzi, bo ja chcę zobaczyć, e, czy rzeczywiście. E, Okej, okay, a poczekaj, a, o... a skąd masz w takim razie że tę osobę i ona. I już badania dostała, a pewna szlachta. No, on wcześniej ją kipał, nie powiedział. Aha, no wcześniej kipał i nie powiedział ci, że ma kipa, że nie jest tego Tak, to jego miał. wina. To nie jego wina, też się wspomina. No, on mi nie powiedział, że ma kipał. Pani, on zapomniał, stary, stare zapomniał, się się ja nie mam sobie rozwój. Ale no co ja mam chyba? Ale ty wykuję masenki! Za każdym razem, po każdym knięcie, stary że. Ale to ja mówiłem, że nie mam północnie się ma to przyniesie, a ty co chodź, siądę na... Ty... Że co? No powiedziałem że to nie? Dobra, nie. Nagrywałeś z tego odcinek, tak? No jak... Na grywam z tego odcinek. Ale ja nagrywałem z tego odcinek i będziesz wspierać. Schowałeś tą kartę? Żeby teraz. Tak, mam, mam. No, no i mam już się stordowale. Zobaczymy. No, nie przewodnie z tymi oczkami. Oj to w Ale mi się nie stało. Dobra, poszczególnie tręliśmy chętny buchanek stary. Ja on myślałem, że on mnie pobije, nie? Ty Wchodzimy do trenera. Ale ja my, wchodzimy ja, do trenera. Ja myślę, że oni tak cię pobiją dzisiaj, nie? Stara musisz tak. mnie obronić, bo będę obrażony... Ty trenera, chodź. Wchodź mu do trenera. Czy to za to, że ten to... trener? On ci chciał o czymś powiedzieć. A że nie ma stuprocentowej pewności. Tylko za ja krótką pewnością. Także jak tamten miał, to pewnie jak ten. Słuchaj, kurczę ochani. Nie, czy nie ochani, ale za, za jaką krzywdę? Za jaką krzywdę? Za jaką krzywdę? Nie życie już tak. dawno płakało, ale po co? Jeszcze mocniej. Ale słyszeliśmy to, że chcieliśmy, ciekawe krawędź starszy, Ale no, musiałem sobie jakoś kadzić eee. W życiu. Spokój się. Patrz, ma fajny napis na tym, ma fajna Ja wiem, podobają mi się, ale ta sytuacja nie dobija. Gdyby nie ta sytuacja, to bym chodził szczęśliwy. Zabczy to. Czy to być zły dla ludzi? To było nic. Od koła Dariusz widzę tu na stole zaraz. Jakie ja do są mija? Jakie ja. ja, są ja. Czy ja mam hifa? Nie wiem. Jaki nie wiem? No nie jest w stanie kurczowym ja mam no, ja tak, no, no, ja tak, no, no, Po co w ogóle się poruszasz? Zaciąłeś nas wszystkich i rozdajesz tam Czy ty jesteś po zacząłeś, ja mam się No, to jest było. zaraz Ale ja nie docierał. Jak mnie nie zacząłeś? Jak mnie nie zacząłeś? Czy się Jeżeli naprawdę będę miała tego kifa, masz przerąbane, rozumiesz? Że ja ci tego nie popuszczę. nie ma. Że coś takiego mogłeś zrobić, Tak? Serio? I ty się możesz nosać barberek? A ty co? Będziesz go tak trzymał? No właśnie, załamany! Dobra, zaraz widzę. Co on jeszcze robi? Za ma wyjdzie. teraz wychodzi. Ja chcia dało, chciałem, okay? chciałem tą krew do analizy dać. Płaty Natomiast? Ty te nie, nie, nie. Niech mi Michał się tak Ile to warte jest, to, to jest? No to bierz to sobie. wynoś się. No wy nocie, no bardzo nie ma się. Ten gościu niech pokaże, że miał naprawdę chyba nie pokaże swoje badania, ten do, który, który do ciebie dzwonił. Ten nie wejść Szymon ci jak on tam miał. Sadbaj, Dlaczego ty w ogóle nie decyflukujesz Twojej rzeczy? To też jest fakt. No to co? Najlepszy ja. barwer w Polsce, tak? Tak, taki gówno nie najlepszy chyba. Jak nawet takich rzeczy kupnie nie zrobić. Dawaj mój, hajs. Zobaczmy.

Każda wydatka, w każdej osobie, to się słowa słowa I to jest dwóch lat na was 50 koła, za te zaczęcia, <grym> nie da na nagrawek, zdecydowanie złożyłem maszynki Wszystko jest i to był film na dzisiaj Nie, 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 do nawet inaczej Dobra, Dobra. ja co miałby chodzić? To był jego pomysł a to jego pomysł mnie Byłam Ja się modliłem Ja się modliłem Masz go wyp***lić Nie! tyle nerwów taszisz przez te wasze zasrane pomysły. Albo ty to zrobisz, albo ja to zrobię. Tylko że ja to zrobię agresywnie. No nie niestety nie macie kifa, bo oni się cieszyć. No, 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 no. Stąd, tak czy siak. Nie. Tak. Zreszymy, żeby Zreszymy, żeby z takim, ale tak, po co czegoś sobie żarty robisz? Ja uważam, Nie wiem, no, ale no, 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 dzień, no, To jest fajne myślisz, twoim zdaniem? My Było zajebiste, no. Ludzie tak mają na co na ty się z tego ty... śmiejesz? Ale ja... na co śmieję... ła, wow, nie bij Teraz nagle na, ty tak? Zmaczmy, pamięta, Stary, to, to, ja to, mam to jest to denerwuję, U mnie wszyscy już się denerwują, No dobra, to zadzwoń i powiedz, że to był prank. Tak.